Siemano widzowie, znowu gramy sobie w C S A, zostawicie suba z dzwoneczkiem. No i lecimy. Gramy. Może wygramy. Fajnie by było wygrać. Wiadomo. Zawsze spoko wygrać. No, już włączę meczyk. Teraz będę może... Hmm. Zobaczy się. Będę. No i go! Co? Co mam powiedzieć? Dobra. Mam nadzieję, że dobrze pójdzie. Mam taką chociaż nadzieję. Powodzenia. Jeszcze ile to będzie się włączało. No dobra. Hmm. Mam nadzieję, że wygramy. No fajnie było wygrać. Wczoraj przegraliśmy. Zawsze wygrać. No. Obowiązkowo. Hmm. Trzeba wygrać. Słabo jak przegramy. Słabiutko. Dobra. Tutaj mi... O! Jestem na hita. Ajajaj. Dostał w ogóle? Trzeba zobaczyć. Ten flashbang mi rzucił. Jesteś mądry gracz. Dobrze zrobił, no. Mamy do czynienia z dobrym graczem, widać było. Dobra, leży. Naprawdę nie mój frag, ale... Ale za chwilę będzie prawdziwy meczyk się. Ajajaj. Dobra, lecimy. Dobra, lecimy. Będzie ciekawie. Mam chociaż taką nadzieję. Dobra, cyk. Dobra. Proszę, żeby wygraliśmy. Fajnie by było. No, polanka na pistolety. Aha, nikt nie dostał, ale dobra. Musiał dostać. O, taki cwaniak. Ja tu będę kampił, bo ja się jednak boję trochę. No tutaj widać, że C C S-kami grają. Diglami. O tym mówiłem, o tym mówiłem. Ajajaj, dostał chociaż. Tu może być ciężko. Diglem miał chłop. Ale dostał potężnie dosyć. Czy pierwszą rundę przegramy? Zobaczymy. Jak też przegramy, no to będzie słabo.
Mówię od razu, że w tym tygodniu na pewno będzie live. Jeszcze nie wiem kiedy. Zrobię wam shortsa. Jak będzie, może jutro. A chyba jutro. A to się zobaczy. Jak z czasem. I bomby podłożyli. Jest jeden tylko. To przegramy to. Niestety. Gdy poszłem do ten, mm, do antyterrorystów, to by na pewno. Anty, no. Mogę iść? W sumie czekajcie. Łatwa by była. A nie mogę sobie tak zrobić. O, ale zlukowało, dobra. A ja mogę pistolet kupić. No, ja kupiłem ten. Z tym mi się dobrze gra akurat. Dobra, ja tam nie idę. Ja będę tu kampił. Tutaj może najlepiej. Jak tu wejść? O, dobra. Teraz będę tu kampił. Raczej nikt nie powinien zauważyć. I niech ktoś umrze. No to będę kampił chwilkę. Większy. Uuu, już giniemy. Zostało dwóch. Ja i tamten, który stoi. Nie, trzech nas zostało. O kurwa. O nie no. Nie mamy szans. Nie mamy szans. Szkoda. Szkoda. Auga może. Może się uda kogoś zesnajpić. Krótko mówiąc. O, nie spodziewałem się, że tak perfekcyjnie. Szkoda. Mm, gramy może do pięciu i potem może pogramy, nie wiem, coś może innego? Nie wiem. Może coś innego pogramy. Może nie wiem, pogramy... Nie wiem. Ciężko powiedzieć. Do pięciu pogramy. Potem może coś gdzieś indziej wejdziemy. Może coś zobaczymy. I od razu też mówię, że na pewno zrobię serię nową z Minecrafta Survival. Na pewno będzie. Raczej nie w tym tygodniu, ale może jak się uda w niedzielę włożyć jakiś materiał, to by było spoko.
Dobra. O, tutaj bierze. Może tutaj coś się stanie. Nie, tu nie ma. Tam jest mój. I znowu przegraliśmy. To słabo, no. A co potem możemy pograć, to ja nie wiem, co możemy grać. Z botami ja nie chcę grać. No co to jest? Tego nie widziałem. Tarczy. No to fajnie, nie widziałem tego. Nie spodziewałem się. Tutaj będę skakał, coś czuję. Wow, mówiłem. Wow. Kurde, no. Nawet tam złapię człowieka. Ol, ol, ol. O kurde. Wo, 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 wo. Dobra, mój już zginął, to trzeba tutaj być. A jest znowu trójka. O, jeden chociaż, chociaż jeden frag. O, tu drugi kampił. A to cham. Nieładnie tak no. Dobra, ostatnia runda. Tak. No, pewnie znowu przegramy, to nie wiem, pójdę na inny tryb po prostu. No kurde, no. No nie wiem, ja tu będę kampił. Nie wiem, z której strony się spodziewać ataku. Pewnie tam będzie jego ziomek. Na pewno. Uuu. Dobra. Używam fraczki. Się boję wychylić, bo mam bardzo mało H P. O tym mówiłem. Jest czwarty. Ja mówiłem, że nie więcej umiem grać. Jestem sam, nie no. Jestem sam. O nie no. Nie, nie, nie. Za dużo. Dobra, to wychodzimy z tego. I co tu jeszcze możemy znaleźć ciekawego? Skrzydłowy na pewno nie deathmatch. Nie, nie. Gry wojenne. Wyścig zbrojeń. A zrobimy sobie, zagramy w to. Sobie jeszcze. Gdyby nie był za nudny odcinek. O, dobra. Hmm. Gramy.
Dobra. Uuu. To jest spoko. Jak się lata. <laughs> To jest spoko. Że i tak pewnie to stoję tu z botami, tam nie. Bum, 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 bum. Aha, dobra. Nie spodziewam się. Dobra. No, no, pewnie będę ostatni, ale ja nie wiem, kiedy grałem w wyścig zbrojen ostatnio. Coś dawno nie grałem. Kanał gdzie... Idziemy tunelem. Mmm, tutaj jest jeden. Mm, no tył. Tył, jak perfidniak. Boże. Idziemy na, sam, na szczyt góry. I tu jest najlepiej. Pogramy wyścig zbrojen. Nie wiem, chwilę. Na pewno nie całego, bo to trochę by poczekać. Trzeba byłoby. Albo cały, zobaczy się. No i na górę. Kurde. Dobra. To jest... O ty! Mm, no, znowu nie. No jak miałem z Carringtona, to łatwo. Zobaczy się, czy Fortnite będzie też na moim kanale. Albo będę grał na kompie, aj, albo na konsoli, ale chyba na kompie. Na kompie jestem słaby. Na konsoli jestem o wiele, o wiele lepszy. No, chyba na kompie. Będę jak taki noob, nie wiem, może coś pogram. Jakieś challenge może będę robił w Forcie. Nie, to znowu, to już mi się nie podoba. To już mi się nie podoba, nie. Już mi, już mi się to nie podoba. Tu. Gałązka. Wychyl. Wychyl. Fum.
Fuma. O nie! Dostał przecież on. Dostał ciul. Ciul, o, no, no, no. <clears throat> Najlepszy miał Galila. No. Dobra. Lecimy nur. Nie wiem, to ile pogramy. Albo pogramy do końca. No. O Jezu, nie no. Dobra, wychodzimy z tego. Już mi się nie spodobało. Hm, to to jeszcze grać. Może... Nie no, chyba wszystko. To nara, widzowie, zostawicie suba koniecznie. Nara.